Zobaczcie, wszystko do negocjacji. Wszystko do negocjacji.
Zobaczcie, co potrafi. Może widzieliście, może braliście obecnie.
O tak.
Każdemu za darmo dzisiaj. Poleruję złoto, srebro, pierścionki, obrączki, czyli srebro, pan pokaże swój sygnecik. Ideał będzie. Obiecuję, że pana sygnet będzie jak nowy, nie musicie brać. Może być pan każdemu zrobi, zobaczcie. Na czubeczku w Warszawie do złota, do srebra, do miedzi mosiądzu. Wszystkie powierzchnie, które wymagają połysku i ważna rzecz. Nie trzeba tego dużo używać, środek jest genialnie wydajny. Złoto, srebro, platyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Rarytas. Zaraz panu zrobię, zobaczcie, szyby. Szyby, lakier, felgi. Często jakieś to myje bezdotykowo te kropki po twardej wodzie jak wyschnie. Z lakieru. Usuniecie z lakieru pierwsza liga. Piękny połysk, matowe lampy. Pan pokaże swój sygnał. Może być tombak. Tombak, jeszcze lepiej, tombak też zrobi, czyli miedź mosiądz. Czyli jak, jak jest tombak, to też jakieś tam elementy tutaj tej miedzi mosiądzu, nie wiem co to za stop jest, zobaczcie. Rewelacyjnie to poleruje i będzie jak złoto. I będzie. Nie, nie. To wie pan co to jest, no nie wiem. Żadna waga tego nie, nie wie pan, no to te tlenki usuwa, no to nie wiem, musiałby pan chyba codziennie przez sto lat robić.
Jaka ta cena?
Mały trzy dyszki, duży sześć dyszek, pan zobaczy. Pan jakie złoto.
Biorę. Ale daje mi pan...
Mały trzy dyszki, duży sześć dyszek. Ale jak kupicie duży, dam zestaw y, tego jako gratis. To nie lepiej?
Dobra, to
No to sześć dyszek. Ale zrobicie auto, weźcie póki mam, kochani. Lakier, felgi, szyby, lustra. Namiary macie na butelce. Y, sprzedaję to również wysyłkowo. Idę po ściereczkę. Przy trzech sztukach pokrywam koszty wysyłki dla was, kochani, zestaw. Zróbcie sobie prezent. Szukam handlowców. Dla pana. Pan jeszcze nie dostał, dobra. Ma pan dyszkę?
No chyba nie.
Będzie było, jest. Pomoże mi pan. Pan mi dał stów, pan mi dał
Stówę i ja stówę.
stówkę. To ja panu muszę wydać cztery dychy. Chyba że ma pan dychę?
Lecimy dalej. Tam szukają handlowców normalnie. Co tutaj ciekawego? Patrzcie, zajrzymy sobie. Tararara. Jakiś ziutek fajny. Fajny. Są tu kieliszki. P R L czy nie P R L? Jest kaczka, widzę. Jest też kaczka. Do czego to służy? Ciekawy jestem. Troszkę już tego znalazłem. Dlatego, ale nie wiedziałem, do czego to służy za bardzo. Kółeczka takie. Wazonik, kubek jakiś. Trochę porcelanki jakieś. Super, super, laleczki. Wszystko jest.
Wszystko jest. O, tutaj coś ciekawego widzę. Tam coś ciekawego widzę, tam coś ciekawego widzę. Na tym właśnie półeczce. Jest. O, co tu leży? Co tu leży, co tu leży? A zobaczmy, co tutaj jest. Fajna ta półeczka. Ogólnie. Półeczka. To nie jest półeczka. To jest sekretarzyk.
Tam jest półka pod spodem czy nie?
Sekretarzyk.
Ale pod spodem tam y, nie ma półki.
Jest szufladka.
Jest szufladka.
Tak, no. Jest. Zobaczcie sami, jest szufladka, prawda? A co tutaj jest ogólnie? Może coś poznajecie.
To taki sekretarzyk.
Mhm. Różności. Super, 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 super. Prawo, lewo, prawo, lewo. Dobra, tu lecimy. Zobaczcie, to radyjko fajne. Fajne radyjko, nie? Niemieckie, ekskluzyw. Disc jockey. Disc jockey. Wymówki. Taki D V D. Ty, D V D Pioniera tak jak znalazłem. Ciekawe, po ile tu stoi ten D V D Pioniera, powiem wam. Takie samo samo D V D znaleźliśmy, pamiętacie? Identyko. Ciekawe, po ile tutaj jest. Ciekawe, po ile tu jest. Zobaczcie, jakie ciekawości. Mhm. E, właściwie
Jaka cena tego grilla?
Priwilek. Dobra ludzie, wjeżdżamy teraz na te tereny. Zobaczcie tu, co mamy. Lalki nie lubicie, bo mówiliście, że nie lubicie tych lalek, że są straszne. Ale szybko je normalnie sprawdzimy. Sprawdzamy wszystko, prawda? Normalnie. Patrzcie, co tutaj mamy. Oglądajcie sobie, ile chcecie. Nie wiem, czy to nawet... O, ale lampa fajna. Patrzcie, ta lampka zarąbista. Mega. Dzień dobry. Był, był pan tydzień temu może? Nie? Właśnie widzę.
Fajne kufelki mamy. Także nowości, nowości, nowości ludzie, nowości. Nowości. Oglądamy nowości. I te grille fajne, zobaczcie te grille w ogóle. Luknijcie te grille, te grille. Podobają wam się grille elektryczne? Mamy grille, lecimy dalej. Coś z nowości potrzebujemy, nie? Patrzcie, tu co się dzieje. Jaka skrzynia normalnie, mega sztos. Ciekawe, czy tu są nowości, zaraz się dowiemy tego wszystkiego. O. Ramy od obrazu. Popiersia. Ale piękna lampa naftowa, zobaczcie sami. Ale wazony sztosowe, zobaczcie. O. O. I aparaciki. Stary Walkman. Radyjko.